Cześć, siemanko, witajcie. Oczywiście polskie chłopy się witają, Orion się kłania i Kapiszon ze mną jest.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, chłopino sprawdza, wszystko elegancko się nagrywa. Proszę Państwa, mamy marzec i wreszcie spadł śnieg. Wtedy, kiedy mamy robić prace polowe związane z uprawami, z siewami, no akurat jęczmienia. Nastawiłem się na ten odcinek, że oprócz tej uprawy będę sobie robił kartofle, sadził, ale zobaczyłem, że na tym sezonie, jeżeli można to tak nazwać, na tej mapie jest zrobione tak, że kartofle się sadzi kwiecień, maj, co mnie trochę zdziwiło, no ale co zrobić. W takim razie na marcu sobie zasadzimy jęczmień, bo jest to już ostateczny termin, bo już w kwietniu siać nie będzie można. Także zasiejemy sobie jęczmień na tym polu oraz na polu po rzepaku. W związku z tym to sobie będę robił i właśnie śnieg spadł. Na poprzednim odcinku, kiedy to u mnie na poprzednim odcinku, na styczniu miał być odcinek zimowy, wszystkie sprzedaże i w ogóle śniegu nie było. I nie wyglądał ten odcinek jak zimowy. A tu proszę bardzo uprawy wszystkie i w ogóle i odcinek zimowy. Także będę miał dwa zimowe. No ale co zrobić? No i co? Ja sobie skończę to. I tak, przygotowaliśmy się już na... Co? <laughs> O, chłop już zaczyna być. Bo takie jajca ino były przed odcinkiem.
Chłopiu zaczyna.
Co się dzieje?
A nic, tak się coś przypomniało.
<laughs> Mi się też przypomniało, jak żeś gadał, że oglądają to się
Co ogląda?
z przegłosem.
A, z przygłosem. O Boże, oj, ojka, ojka.
Że oglądają to ja nawet nie wiem w ogóle, co było spowodowane.
Film się wybił, a tu taki przegłos.
<laughs> Ja nie wiem w ogóle, co spowodowało ten przegłos. Jestem w ogóle w szoku, kto był winowajcą tego. Nie wiem, nie jestem...
No ty, TeamSpeak.
Co?
TeamSpeak.
Nie wiem właśnie kto, czy ja, czy kto inny. Ale na pewno ktoś był... Dobra.
Komuś pchany.
<laughs> Dobra.
Chłopie, ale taczka. Jadę z taczką do ciebie.
Ja to mam ogarnięte. Tu generalnie...
Skórą na taczce. Chłopie, odpal silnik w taczce.
<laughs> Dobra, przylazłbym zobaczyć, ale kury inaczej łażą u mnie, inaczej u ciebie, także nie będę przyłaził. Generalnie tak, tą część pola tutaj zrobił sobie Kapiszon już
Uwaga! Kurwa!
<laughs> na styczniu. Tutaj no chwastów nie ma, bo chłop tu odorywał od miedzy jeszcze. No i co? I to pole już można powiedzieć mamy ogarnięte pod siew. Tutaj będziemy wjeżdżać z siewnikiem. Nie wiem, czy ino przez śnieg będzie można siać. Także z tym też będą niezłe jajca. No ale co zrobić, co zrobić?
Dobra, ja sobie wracam z tym. Generalnie tak, plan na odcinek był taki, że teraz będę bronował pod kartofle to małe pole i będę sadził kartofle. Ale na marcu sadzić kartofli nie można, w związku z tym też bronowanie sobie odpuszczę. No bo po co te chwosty mają wyrosnąć? Teraz czy ja mam jechać w lewo czy w prawo? Szybka decyzja męska, w lewo jadę. I nie ma co. I no, także prawdopodobnie teraz będę po prostu sobie jechał ten jęczmień siać. Chłopie, czy ty żeś mi zjechał ino tym masejem? Tak, chłop mi zjechał.
Zjechałem.
Bo chłop go tepnął ino tam, a nie mamy w ogóle części modów, nawgrywali my tych modów tyle. A i to jednak modów funkcyjnych jest tak dużo, że na przykład zapomnieliśmy o modzie, zapomniałem chłopu podesłać, powiedzieć o modzie na sklepie, gdzie się chce. I też o kamerze tym na scrollach. Scroll mi w ogóle nie działa, ale to nic. Żeby można było przybliżać, też my tego nie pododawali. No ale co zrobić? Nie wiem, czy będziemy to dodawać, czy nie. Dobra, chłop sobie ino wraca. No 30 ino tako w śniegu, że ino bordowo wygląda.
No.
Co ty, chłopie, teraz będziesz robił?
<laughs> Idę na srakę.
<laughs>
<laughs> Idę jak nauka.
No, mamy 19 kur.
Ja się zamknę w garażu.
Mamy 19 kur z pierwszego małżeństwa, 19 kur z drugiego i jedna z trzeciego.
O! Urodziło się. A nie, nic się nie urodziło.
Nie no, okociły się.
O,
<laughs> Dobra, <laughs> dobra, chłop tu przejeżdża przez nasze krzoki, bo to i tak nasze, i tu jest nasze pole, którego nie będę ruszał, bo tu jest zorane to pole.
zajszczamy. Uuu, ja sobie popatrzę, co nagrać za mapkę.
Aha. <laughs> Dobra, co możesz popatrzeć?
Bo ja tylko będę szczał za ciebie, a ty o tym nie wiesz.
<laughs> Dobra. Dobra, chłop jedzie, nie z czym, tylko siką.
Gdzie jest ma?
Dobra. I tak.
Szukaj.
Co?
Nie wiem, do siebie mówię.
Aha. <laughs> Dobra, to trzeba odstawić i chłop będzie w tym momencie brał siewnik i jedzie siać.
O, Dolina Małopolski, już wiem co.
Teraz tylko trzeba spróbować, czy przez śnieg będzie to szło, czy nie. Czy po prostu trzeba będzie poczekać, aż ten śnieg stopnieje, przewinąć trochę i zobaczyć, czy słońce, bo już szmagalok na dół, że słońce będzie padać. Także to słońce będzie. Dobra, kamerę się ogarnia. Cyk, myk, łe, scroll chłopu wariuje, na mapach w ogóle nie da się patrzeć ani nic. Dobra. Cyk, myk, fuch i lecimy sobie, proszę państwa, do tego Tomaseja.
Puch, puch, pach, puch.
Podpinać siewnik już któryś raz. W ogóle rejestracja G, a chłopy.
Ale chłopy.
Jak jełopy.
Takie chłopy, że aż baby.
Ja ci.
A kuku, a co tu się dzieje? Ale chłop tam piłuje.
<laughs> Chłopie na dwójce cofamy. Znaczy na drugim zakresie bieg pierwszy.
Na dwójce cofamy. Chciałbym to zobaczyć.
<laughs> <laughs> Dobra, dzisiaj na odcinku chłop pewnie nic nie pogadał, będą śmichy. No tu trzeba poprzeczniak jeszcze zrobić. Ale chłop tak to robi, że to szkoda gadać. Siewnik to jest odstawiony w ogóle? Gdzie jest ten siewnik? A, chłop go zostawił na polu, bo miałem te... W ogóle fajnie masę się ośnieżył, nie to co 30, felgi elegancko i w ogóle.
No.
Tu jest nasz...
Ładnie to wygląda w zimę.
Kurde, chłopie. Tu jest nasz rzepok. Ja go wygniotę. Ja cię kręcę. Dobra, trudno, chłop se przejedzie tutaj w takim razie. Tutaj taką drogę se ujeździmy w takim razie. I pobierze siewnik, bo tutaj generalnie ten siewnik stoi na łące. Bo tu, nie wiem, ktoś tu po kielichu siał i narobili my takich mijoków, że to trzeba teraz podosiewać trawę. No wiecie, na łące to za dobrze nie wygląda, jeżeli są mijaki. Także to trzeba będzie po prostu podosiewać i tyle. Jak już oczywiście śnieg stopnieje, bo teraz nawet nie widać, gdzie te mijoki są. Dobra.
Oczywiście.
Zmieńmy nasiono na jęczmień i jedziemy siać. No niestety tam, gdzie robiłem, no mówię, po śniegu nie mam gwarancji, że to będzie siało, bo gdzieś odnoszę wrażenie, że gdzieś czy na singlu grałem, chyba na Zdziechowie, że miałem siewnik nie uprawowy, tylko zwykły, bo uprawowym to już by zadziałało, ale takim zwykłym wydaje mi się, że po śniegu siać się nie da, a jeżeli się da, to nie widać, jak się sieje, bo się sieje przez śnieg, nie?
No.
Także nie wiem, zobaczę w każdym razie, a jak nie, to najwyżej zasieję tylko to, co jest teraz zrobione, a to, co nie, po prostu jak już ten śnieg stopnieje. Bo do siewu jęczmień mamy jeszcze tutaj na tym polu zachwaszczonym po rzepoku i soję mamy do zasiania na tym polu, co sobie talerzowałem u chłopa na live'ie, na który oczywiście zapraszam, który już się skończył, ale zapis jest, także zapraszam sobie.
Nie będzie. Nie, bo do muzyki mi się dopierdzielam do tego boksa, więc będzie zapis usunięty.
Czego? Aha, bo te donaty wysyłali, tak?
Nie, no muzyka.
No dobra. A to mogłeś, chłopie, w słuchawki no puścić muzykę. Dobra, chłop jedzie i no siać jęczmień, dlatego jęczmień, bo tak, no jęczmień jest trochę problematyczny z tego, co my zobaczyli, bo zboża już ja lubię zawsze w farmingu wszystko posiać na jesień, ale ze zbożami jest taka sprawa, że pszenicę na tym season, co tutaj jest, pszenicę można siać wrzesień, październik, listopad, a jęczmień tylko we wrześniu. I my przespali termin, a właściwie pól my nie mieli jeszcze wolnych, bo teraz siejemy to po soi, a soję my w październiku kosili. W związku z tym, no mówię, to w październiku się zasieje jęczmień, tak jak na normalnej, oryginalnej mapie. No ale gdzie to nie można? Ostateczny termin na jęczmień jest jeszcze w marcu już kolejnego roku, którego właśnie doczekaliśmy. Także dobra. Dobra, spróbuję wjechać tu i będę jechał z powrotem, którą mamy minutę 9, dobra. I będę jechał z powrotem, to wjadę w ten śnieg i zobaczymy na mapie, czy to w ogóle działa.
Dobra, opuszczamy, cyk, myk, fuch. I proszę państwa, siejemy. Bieg se zmienię, bo to ile można jechać 5 na godzinę. Dobra. No, myślę, że na trójce będzie ok. No i co? Pieniędzy chłopy zarobiły przeokropną ilość. Chłopie, za co my tyle zarobili? Jeszcze 10 było niedawno.
Kontrakty.
A jo, właśnie. U chłopa na live'ie podziałali my se na kontraktach. Na polu tam no 30 chyba 3 i 66. O, na 66 w ogóle co my zorali. O, jakie lagi, jakiego laga chłopie miałem. Na 66 to w ogóle łowiec już coś tam zasiał, także bardzo się cieszę. Tu na polu obok, a nic, nie, ale tutaj to pole obok też sobie robiliśmy na kontraktach, tylko jeszcze wcześniej. Także trochę za te kontrakty my zarobili, czy tam usługi, ja to usługi w tytułach, odcinkach nazywam. No naprawdę na początku serii wiadomo, później jak już będziemy rozwinięci, to nikt nawet o tym myślał nie będzie. Chyba że nie wiem, będziemy mieli wielkie maszyny i nie będziemy mieli co robić, ale teraz na te maszyny, mimo że maszyn za dużych nie mamy i na te swoje pola te maszyny są wystarczające, nie są za duże wcale, to jednak mimo wszystko czasami, no i właśnie, i nie widać, czy ja to sieję, czy nie, ale ciekawe, czy to rzeczywiście się sieje. Przejedziemy kawałek i zobaczymy, czy to się sieje. Jo, sieje się, także w śnieg najwyżej pójdzie, ciągnik się trochę kopie. Także nie wiem, czy to jest najlepszy pomysł, ale co zrobi. Nie będziemy takiego skrowka tutaj zostawiać. Się najwyżej tamte pole zostawi, gdzie jest po rzepaku, a to już się zasieje razem z tym. W ogóle masej całej w śniegu. W ogóle masej w śniegu fajnie wygląda, jak jest uśnieżony. Natomiast ta 30, no niekoniecznie. Niekoniecznie. No ale co zrobić, bo się felgi nie uśnieżają i w ogóle. Tutaj chwastów nie ma, bo chłop tu, ja tu w ogóle doorałem. Na odcinku, jak nagrywaliśmy u Kapiszona poprzedni odcinek pod muzykę. Bardzo serdecznie zapraszam, link w opisie. To ja tutaj sobie doorałem i no do drogi jeszcze kawałek. Bo tutaj była taka duża przerwa od drogi, jak na tym polu, co jest po sąsiedzku. I ja tutaj sobie doorałem. No taki chłop, że musiał doorać. Dobra. Tak my chów, jedziemy. I co, chłopie, żeś się zastanowił, co będziesz nagrywał?
Ja się zastanowię spokojnie.
Co można zrobić jeszcze w tyle minut? Bo nie wiem, będziemy przewijać do kolejnego odcinka, czy nie bardzo?
Kurde. Nie wiem jeszcze, no spokojnie. Zaraz tu się pomyśli.
Bo mamy do zasiania... Nie no, najpierw trzeba na marcu na pewno jęczmień zasiać na polu 81.
No i to wszystko na marcu, to wszystko. A na kwietniu będziemy działać z kartoflami. Nie wiem, czy do mnie wypadnie odcinek, czy do Kapiszońca, to już obojętnie mi tak naprawdę. Bo co to za różnica, w każdym razie no trzeba będzie zakupić sobie nową sadzarkę. Ponieważ no w poprzednim sezonie my nawet nie siali, tylko my zaczęli od żniw, to po pierwsze. Po drugie, w poprzednim sezonie ziemniaków my nawet nie mieli. W tym sezonie ruszamy sobie właśnie z ziemniakami. Na tym małym poletku. Po drugiej stronie drogi tam w ogóle brony zostawiłem, bo chciałem to bronować. No ale nie ma sensu bronowania, żeby te chwasty wyrosły tak jak tutaj, nie? Lepiej to sobie zabronować elegancko już przed samym sadzeniem tych ziemniaków. Dobra, no mówię, gdybym wiedział, że tak to będzie, to bym sobie coś jeszcze innego zostawił, ale kto to wiedział, że tych kartofli sadzić nie można. Dobra. No, może być i tak, o ile śniegu nawet do kabiny napadało chłopu. Dobra. Dobra, co tam chłopie jeszcze słychać u chłopa?
Liczba ludności na świecie ile wynosi?
O, i
15 listopada 2022 roku populacja świata osiągnęła 8 miliardów osób. Stanowi to kamień milowy coś tam ludzkości, oceniła Organizacja Narodów Zjednoczonych.
ONZ.
Jest.
Owszem, owszem.
8 miliardów, rozumiesz to?
No chłopie, w Polsce jest 36 milionów, czyli 38 milionów. Nie?
No.
Także to wiesz, teraz nie wiem, czy są Indie najludniejsze, czy Chiny. Wiem, że Indie się zbliżały do Chin, ale czy je dogoniły, to nie wiem.
A takie Indie, a gdzie Chiny, a gdzie Indie? W tych Indiach to w ogóle jest tam bida.
Jo, jo, jo.
Chłopie, no ja będę se tu siał, nie? Na odcinku.
Tam jest chłopie soja do zasiania, nie?
A, to ziemniaki.
Ziemnioki tu.
To ziemniaki.
Ty będziesz ziemnioki sadził?
No ziemniaki będę, no bo ty tam se ten.
Dobra, no ale mówię,
Tu się przyspieszy, żeby śnieg zniknął.
na ziemnioki trzeba przewinąć na pewno. A na marcu trzeba jęczmień jeszcze zasiać na 81.
No, trzeba. Aha.
Także to jest do roboty.
To, a ziemniaki, czekaj, jak to wygląda.
Na kwietniu ziemniaki są.
Soję też. Też.
I soja też na kwietniu. A jęczmień na marcu.
No, to się to...
A jęczmień jest na marcu, także pole 81.
Więc jęczmień jest teraz. No to jak to na marcu zasieć, jak tu śnieg jest?
No trzeba przewinąć trochę godzin i może stopnieje. Słońce ma być po prostu.
No może, może. No to dobra.
To po moim odcinku sobie zaczniemy po prostu przewijać i tyle.
No.
I sobie przewiniemy, żeby to elegancko stopniało, bo mam mijoki na łące do poprawienia, jest pole, tam gdzie soja będzie talerzówką przejechać, jest jęczmień do zasiania, także trzeba to trochę przewinąć.
O.
A trawę w ogóle można siać teraz, żeby te mijoki można poprawiać?
No. Trawę ciągle można.
Nie można, właśnie chciałem w październiku to zrobić i nie można. Bo można.
Znaczy nie ma omijaków bardzo na tej trawie. Takie tam dziubelaski.
A ty, chłopie, tego nie widzisz, bo śnieg jest. A jak nie było śniegów, to chłopie co chwilę gleba byłaby brązowa.
Nieźle.
Nie? Mówię, co...
Aha, tu oponki jest ośnieżone, ale fajnie to wygląda.
Powiem tak, ja jeśli chodzi o zboże, to jak są mijaki, to nie robi to problemu. Ale łąka, no jednak robi. Tym bardziej, że w farmingu to chwasty na trawie nie rosną i brzydko to wygląda, bo w realu, nie wiem, nawet jakby mijoków porobił przy siebie łąki, to tam gdzie będzie mijok, to zarośnie chwastami i jakąś dziką trawą. A tu nie zarośnie i będzie brzydko wyglądać, jak się będzie kosić. Także ja to popoprawiam elegancko. Bo nie wiem, kto to tak się... Ale znaczy wiem kto, ale nie będę mówił. Dobra. I tu po tym śniegu też się zasieje, jak już ten... Łe, w ogóle ptoki ze śniegu mi wyrosły nagle. Dobra, ja sobie skończę to pole. Akurat będę miał pewnie pusty siewnik. Chociaż, no, może jeszcze coś zostanie. Pewnie coś zostanie. To akurat na te mijoki. A na to pole 28, bo jest, mówię, całe pole 28 do 1, fu, całe pole 81, także trzeba będzie sobie zatankować ten siewnik. Trzeba będzie big baga jakiego kupić porządnego, a może nawet jest na sklepie zakupiony. I trzeba będzie go sobie napełnić. Na szczęście mamy pieniądze, nie ma jakiejś biedy na koncie. Bo jednak mówię, przez te kontrakty my trochę zarobimy.
O, musimy sobie robić takie kontrakty czasami.
Trzeba, no chłopie, no przy takim...
No znowu jest orka dwa razy.
Co?
Znowu jest orka do ogarnięcia dwa razy.
No, mówię, dzisiaj już ciężko będzie, ale może kiedyś tam się zgadamy. Chłopie, nawet najgorsze jest to, że my od początku, odkąd to nagrywamy, nie wiem, czy był czas, z wyjątkiem budowania, dlatego zawsze chwalę tą serię, że zbudowanie nam się fajnie ogarnęła ta gospa i w ogóle, bo kiedy budowaliśmy, mieliśmy dużo czasu na ogarnięcie budowania maszyn i wszystko. Natomiast jak już zaczęliśmy nagrywać niektóre, no nie wszystko jest dokładnie sprawdzone, dograne na ostatni guzik i wszystko, tak? Bo po prostu my wbijamy, nagrywamy i wyłazimy.
Tak.
No to jest najgorsze właśnie, bo
No teraz będzie trochę czasu, będziemy sobie dni ustalać i będziemy sobie wchodzić już tak typowo, bo wcześniej ciebie nie było.
no mówię, wchodzić typowo, tylko dopiero co my nagrali tamte odcinki.
Czy coś, a teraz co 2 dni czy coś, to będziemy sobie działać.
Teraz był live tylko i wyłącznie z kontraktów, bo na swoich polach to praktycznie mało sobie działali. Oprócz tej orki tylko pod kartofle. No i tyle, tak? I tyle tylko był. Aha, pod kartofle mogłem bronować, bo i tak tam chwasty nie wyrosną, bo jest po orce. Dobra, już ciul z tym. I tak już nie będę bronował, bo już jest która minuta. Zaraz sobie sprawdzimy.
Późno.
Bo mamy już minutę 17. Ła. Dobra, to chłop tutaj muszę... A to akurat nie jest, że należy pierwszeństwo przepuścić chłopa, ale...
22:22. Ktoś mnie kocha.
<laughs> No, ja tak nie mówię nigdy. Zawsze jak jest 22, to znaczy, że człowiek powinien już iść spać. <laughs> Ale mówię, tutaj ten znak to powinni wywalić, bo nie powinno być coś takiego jak ustępowanie pierwszeństwa. Pierwszeństwo ustępuje ten, kto kogo pierwszego zobaczy. Tak jak ja to powtarzam. A w farmingu oczywiście. W realu tak nie wolno robić. Dobra. <laughs> Zależy gdzie. Dobra, chłop się w tym momencie żegna. Zapraszam w tym momencie do Kapiszońca na kolejny odcinek. No i co? I my będziemy tutaj ogarniać dalszy ciąg. Żeby też ten odcinek nie był tak płynnie przejście z jednego do drugiego, bo jednak trochę trzeba tutaj ogarnąć z przewinięciami, z tym wszystkim. Także chłop się w tym momencie z tego Masseya Fergusona czy tam Ursusa żegna. Na razie, cześć.
Na razie, chodź.